Cześć, tu Lor.
Cześć, tu Lor.
Zapraszamy Was na nasz wywiad z eBilet.
Mógłby wyglądać dzień, gdyby był trochę bliżej ciebie, jak zniknęłyby wszystkie łzy, gdyby kochała tak jak ty.
Co porabiacie w napisach końcowych do filmu Chłopi?
Jest tam nazwa zespołu Lor dwa razy, dlatego że co się stało w tym utworze? Jest utwór, w którym...
Nisko Słonko.
Tak.
Zostałyśmy zaproszone przez pana Luka e, razem z Julią Wieniawą i Ralfem Kamińskim i ja tam coś, coś robię, jakieś takie wokalizy. Julia Błachuta coś sobie tam gra na skrzypkach. No i to jest tyle tak naprawdę z naszej pracy, jaka się tam...
Albo aż tyle. A to na ten rozdanie Oscarów wybieracie się?
No.
O no, może zostaniemy zaproszone, nie wiadomo.
Oczywiście.
<laughs> Czy waszym marzeniem od zawsze było znaleźć się na okładce magazynu Bravo?
Nie, nie pogardziłybyśmy na pewno
Trochę tak.
Tak,
taką propozycją.
Trochę tak.
gdybym w wieku mniejszym niż mam teraz dowiedziała się, że na przykład jestem na plakacie w Bravo.
Mhm. Plakat w Bravo.
Plakat w
Mhm, tak.
Nawet nie okładka, tylko plakat.
Bravo. Te, te wywiady nie sądzę, że były tak do końca prawdziwe w tym, więc mogłam nie mieć tam wywiadu, ale plakat?
No.
Cały mój pokój był w plakatach z Bravo, więc no,
Mhm.
A to kto był na tych plakatach?
musiałyśmy po prostu e, zespół One Direction.
Jonas Brothers. Mhm.
Bo w każdym numerze Bravo był jakiś ich plakat i ja musiałam kupić je wszystkie.
Czasem były mega plakaty.
Dla plakatów się kupowało, żeby po prostu mieć te plakaty, no.
A to wszyscy wisieli z One Direction, czy wycinaliście Harry'ego tylko i...
W moim, nie, w moim pokoju wszyscy wisieli.
Paulina lubiła wszystkich i pisała fanfiction.
Mhm.
Wstydliwa informacja.
Może podrążymy temat.
Może tej informacji.
Koniecznie, mogę przeczytać.
<laughs> Dlaczego zespół Lor jest lepszy od Taylor Swift?
Z wielu powodów.
Z żadnych.
Jest wiele powodów.
Jesteśmy z Polski.
Jesteśmy z Polski.
Też nie wiem, czy to plus.
Bo była taka śmiała teza przez was wystawiona.
Tak, no, jest wiele powodów. Tam znalazłyśmy dziewięć. Myślę, że znalazłoby się więcej powodów.
To powód, dla którego nasza trasa jest lepsza od trasy Taylor, bo nie wiem, czy my jesteśmy lepsi niż Taylor.
Raczej nie.
To można polemizować.
Nie znamy Taylor.
Mamy więcej lat łącznie niż
Znasz Taylor?
Jeszcze nie.
ona.
Musimy znaleźć kogoś, kto zna nas i ją, i ta osoba będzie mogła
I porówna.
Tak, my nie możemy podjąć tej decyzji, niestety.
zadecydować.
Wiadomo, jakby się to skończyło. Dla Taylor.
A dla...
Taylor.
E, e, L J czy Aurora?
Teraz Alt J. Ja częściej słucham Alt J, ale yy, ty jak byś
Alt J.
Ja bym powiedziała, że Aurora, dlatego że no ten, nawet ten support Aurory, który grałyśmy tam wiele lat temu, to był bardziej taki, to było bardziej takie wydarzenie, mam wrażenie, yy, wpływające na nas w większy sposób.
powiedziała?
No i było super, zaprosiła nas na scenę, rozmawiałyśmy z nią, a z Alt J zamieniłyśmy w sumie parę zdań.
Ale Alt J zadedykowali nam piosenkę.
O, no tak! Nie no, wszystkie...
Jaką?
E, Philadelphia.
To co lepsze, zatańczyć z Aurorą, czy piosenka od Alt J?
Nie wiem, ja, ja wybieram zatańczyć z Aurorą, chociaż było wtedy bardziej e, niezręcznie.
Nie.
Tak.
Nie, ja wybieram Alt J.
Ja wolę Alt J jako projekt, ale też no Aurora też jest no, niesamowita i to
Tak?
No była to niesamowita zabawa, tak to trzeba przyznać, ale, ale zadedykowanie piosenki.
był świetny czas.
Mhm.
Wszystkie się poryczałyśmy.
A macie nagranie?
Właśnie nie, ja, y, ja się spodziewałam, ja się spodziewałam, ja, znaczy
Nie spodziewałyśmy się tego.
Tak?
to było, no przecież mówiłam wam nawet potem, że ja miałam taką myśl, że kurde, co jeśli oni nam zadedykują piosenkę, że to, to jest możliwe i to było takie raczej myślenie właśnie, y, jak idziesz na koncert One Direction i myślisz, że jakby później pójdziesz do nich, do, <laughs> do tak, że i, a właśnie, że zostajesz sprzedany przez swoją macochę One Direction, to było raczej marzenie tego typu.
Fanfiction. Twoja mama cię im sprzeda.
Nawet nagrywałam, za każdym razem jak się kończyła jakaś piosenka, nagrywałam, co oni mówią pomiędzy, ale znudziłam się w połowie i wtedy zadedykowali na piosenkę. Już tego nie nagrałam.
No to był trochę szok.
Niestety.
Zawsze masz takie wyobrażenie, jak idziesz na koncert, kiedy dedykacja dla mnie?
No oczywiście, że tak. No właśnie to jest...
Nie było dedykacji dla mnie.
Słaby koncert.
Tu wracamy do fanfików, no, które y, czytanie ich buduje takie przekonanie w dziewczynkach, że...
No. Więc to jest trochę hit, że nam się w sumie udaje spełniać te...
Mhm.
<laughs> Marzenia z fanfików.
te no, to jest niesamowite.
A to jak dochodzi do takiej współpracy, że otrzymujecie zaproszenie?
Nie, to my się,
Nasza menadżerka Oleńka.
Wpychacie się?
my się same wpychamy.
Oleńka.
Jak widzimy, że jest jakiś koncert kogoś, kogo lubimy, to piszemy Oleńce i mówimy: Oleńko,
Staramy się wepchnąć.
Patrz kto, popatrz kto gra.
załatwisz? I Oleńka załatwia.
Zawsze trzeba próbować.
A to kogo macie na liście jeszcze?
Jonas Brothers.
I oprócz One Direction, jak się reaktywują?
A to to na pewno będzie Eilish.
Było, nie no, było dużo tych przez, przez te lata, ale Alt J długo był na tej liście takiej
Dużo, dużo. Mhm.
Mhm.
nierealnej, że mówiliśmy, ej, jak Alt J gra w Polsce, to może zagramy support i tak mówiłyśmy do naszego poprzedniego managementu też.
Tak.
No i się udało w końcu. Mały prezent.
O, mam dla was test wiedzy. Ruszacie za chwilę trasę koncertową. Gdzie zagracie?
No bardzo łatwe.
We Wrocławiu, w Łodzi, w Poznaniu, w Warszawie, Krakowie i Gdańsku.
To była właściwa kolejność, czy
Nie.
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 pozmieniałaś?
Nie była właściwa.
Nie była. We Wrocław, Wrocław, Łódź, Warszawa, e, Gdańsk, Poznań, Kraków.
Ostatni jest Kraków. Gdańsk.
Świetna tak. Kolejność.
Co usłyszymy na tym koncercie?
Cały album Panny Młode, oczywiście.
Ale od A do Z grany?
Od A, no tak, nie po kolei, ale od A
Nie po kolei takie.
Jak trasa?
do Z. Yy, parę utworów z naszej poprzedniej płyty, być może w nowych aranżacjach.
No, najprawdopodobniej, bo już...
Yy, jak będzie nam się chciało je przygotować. <laughs> Parę utworów z naszej epki Sunlight.
I być może jakieś nowe utwory, jakieś covery.
Kto wie, kto wie.
Miks wszystkiego.
Zobaczymy. I będzie można dostać naszą płytę winylową na trasie przedpremierowo.
I inne dodatkowe rzeczy.
Hmm.
Mhm.
Tak.
Płytę C D też będzie można.
Ekskluzywne.
Ekskluzywną niespodziankę.
Mhm.
A suknie ślubne przygotowane na trasę?
Przygotowane, szyte na
Szyją się.
Jutro, tak, jutro powinny być gotowe.
miarę.
A to jeden komplet, czy macie alternatywy?
Jeden komplet.
<laughs> Mamy jeden, bo się zastanawiam nad tym.
Jeden się wymieniamy.
Musimy przez sześć razy zagrać w tym samym.
Musimy się nie upocić.
No.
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 Te pod koniec w Krakowie już mogą to być.
Nie przytulać się.
Może to być ciężki.
<laughs> Poprawiny.
Może to być ciężki widok, no ale dobra.
Ale nie, mi w międzyczasie można wyprać.
A no tak, są trzy dni przerwy. To prawda.
Będzie pranie.
Trochę mnie to zaskoczyło, że wy wydałyście album najpierw w formie, że tak powiem, digital, potem C D, teraz winyl. Dlaczego taki rozstrzał kalendarzowy? Z czego to wynikało?
Myślę, że to chodziło o to nawet jeśli chodzi o wydawanie tego albumu tak singlowo, bo wydałyśmy siedem singli, na albumie jest dziewięć piosenek, no to to wszystko oczywiście ma na celu budowanie zasięgów i podbijanie cały czas tego, tej słuchalności, no bo wiadomo, że to w sumie w tym momencie się najbardziej liczy, żeby mieć tych, tą ilość słuchaczy, jaką się chce cały czas na tych, tak, często wrzucać i być gdzieś tam na tych playlistach edytorskich.
I często wrzucać.
Więc tak, tak to się teraz odbywa. <laughs> Stety lub niestety.
A to wy jak słuchacie muzyki? Tylko i wyłącznie single? Czy sięgacie po całe albumy?
Zależy...
Zależy, gdzie się słucha.
Mhm. Tak, no jak się, i też zależy
Myślę.
Mhm.
kogo, bo jeżeli to jest ktoś, kogo się naprawdę tak chyba bardzo lubi, no to jak te
Mhm. Zależy, czy album jest dobry.
Mhm.
single wychodzą, no to aż się czeka, żeby posłuchać tego singla, a potem dopiero płytę. Ale jeżeli to jest ktoś, kogo tak, że sobie przypomnę, o, ktoś tam może wydał płytę i wtedy wchodzę na to, słucham po prostu tej płyty całej.
No.
Um, ale no najczęściej się i tak chyba sięga mimo wszystko po te rzeczy, które mają największą słuchalność. Te takie z tej pierwszej top piątki na Spotify.
No jest jakiś powód, dla którego mają największą słuchalność. Inną niż inna.
Chociaż u nas w największej słuchalności znajduje się też utwór Aqu- Aquarius. <laughs> Więc to różnie z tym bywa też.
Nie, nie, nie trzeba się aż tak sugerować.
Nie wspominajmy o tym.
A to stojąc na scenie, wasi fani, odbiorcy, jakiego utworu oczekują? Na co najbardziej czekają?
Aquariusa.
Aquarius. Niestety.
Tak?
No, bo wszystko inne tak naprawdę, co, czego mogliby chcieć, to zazwyczaj gramy.
Mm.
Może jeszcze Windmilla nie gramy ostatnio.
No, no to, to jest albo Windmill, albo Cinnamon, albo Aquarius.
Mhm.
Też, no bo jest ta część duża naszych odbiorców, która słucha mm, nas od Lowlight, więc dużo osób po prostu czeka na te rzeczy z Lowlight, a ostatnio gramy ich bardzo mało, bo jednak staramy się ograć ten nowy materiał.
Mhm.
E, więc myślę, że część osób może być rozczarowana, nie słysząc na przykład swojej ulubionej piosenki z płyty Lowlight.
No cóż.
No, też była wydana cztery lata temu, więc też nie zdążyłyśmy nawet zagrać tyle koncertów od tego czasu, a myślę, że dużo ludzi też od tego czasu przybyło, więc chcą po prostu posłuchać swojej ulubionej piosenki <laughs> Aquarius.
Mm.
Nie rozumiem.
A to będąc na scenie jesteście zaskoczeni reakcją publiczności na wasze utwory? Że na sali prób i inne miałyście na zasadzie oczekiwania, co się zadzieje pod sceną, a inna była rzeczywistość.
Teraz nas zaskakuje to, że dużo ludzi bardzo śpiewa, co się nigdy wcześniej nie, nie działo.
Mhm. I tańczą.
I tańcują sobie, podrygują.
Mhm.
My nie umiemy tańczyć i na scenie jesteśmy takie drewniane, a ci ludzie sobie tam robią jakieś tańce.
Tak.
Hulanki swawole?
No hulanki są, naprawdę weselisko jest najprawdziwsze.
Tak. Tak. No ale to jest zawsze zaskakujące. W sensie, bo my się już jesteśmy przyzwyczajone do tego, że ludzie płakali na przykład, no to to było częste w naszej
Mm.
Mm.
poprzedniej twórczości. Nowe też było przez długi czas to, że ludzie w ogóle klaskali też, no bo my tego zabraniałyśmy trochę na pierwszych koncertach.
Mhm.
A jak, jak to wyglądało? Na zasadzie, który to był?
<clears throat> Nie, po prostu przed koncertem mówiłyśmy, że hej, nie klaszczcie między piosenkami i nikt nie klaskał, chyba że ktoś przyszedł spóźniony, to
A to,
To wtedy było
wtedy to było takie,
i tak się tak klaskał i tak
widać.
takie czemu nikt nie klaszcze?
się rozglądał po ludziach.
One nie są aż tak złe. <laughs> Ale no to są zaskakujące zawsze rzeczy i teraz w ogóle dużo rzeczy nas zaskakuje też jakby w naszym kontakcie z odbiorcami, że ktoś ma tatuaż na przykład naszej płyty i my jesteśmy jak, co?
No.
A to jesteście zaskoczony, że ktoś do was podchodzi i mówi, że jest fanem waszego, waszej twórczości?
Za każdym razem.
Tak, to jest naprawdę zaskakujące <laughs> zawsze.
Tak. Tak. No, to jest dziwne. I faktycznie spotkałyśmy dziewczynę, która miała wytatuowaną naszą płytę na swoim ramieniu.
Ostatnio ktoś sobie wytatuował młodość.
Tak, tak, tak.
Tak, i ludzie robią takie rzeczy i no to jest... Albo że ludzie przychodzą i mówią, stresuję się z wami rozmawiać. <laughs> I mówię, co?
My się bardziej stresujemy.
Kobieta, zaraz umrę ze stresu.
Wypuszczając nowy materiał już na światło dzienne, co czuje artysta w takim momencie?
I ulgę, i ekscytację, i stres.
I stres.
Ulga jest na pewno taka, że jak już to tak trzymamy i też się czeka do tego wydania, no bo my już tę piosenkę mamy gotową dużo wcześniej, więc po prostu się czeka, aż... Ja sobie czekam, aż będę mogła posłuchać na Spotify.
Mhm, o, no tak.
No i też wiadomo na wiadomości od ludzi, po prostu co oni sądzą o tej piosence, czy im się podoba, czy nie. No ale też jest, jest to powiązane z ekscytacją i stresem, bo jeśli im się podoba, to super, no ale jeżeli nie, to, no to jest takie, o nie, co zrobiłyśmy źle?
No może się nie podobać. Mm.
Tak. Ale aż na szczęście tych głosów takich, że im się coś nie podoba, nie mam aż tak dużo, bo też ludzie są kulturalni. <laughs> Wiedzą, że to nic.
A to nie czytacie kom- komentarzy w internecie?
Nie no, czytamy, czytamy wszystkie.
Czytamy, ale nie ma aż tylu negatywnych komentarzy. Nie wiem, czy to wynika z
Tak.
Aż tylu nie, jest bardzo mało.
tego... No,
Zdarzają się.
Naprawdę.
jest bardzo mało, ale faktycznie nie mamy jakichś takich hejterów, bo to też wynika z tego, że po prostu nie jesteśmy mm, na świeczniku.
Bardzo mało. Nie robimy problematycznych rzeczy też.
No ale cover Blanka Solo to był nasz największy hejt.
A, no tak, miałeś...
Tak, tak.
Największy cover.
Tak, bo zrobiliśmy go Trochę ironicznie, a ludzie...
Nie. Trochę ironicznie, kompletnie ironicznie on był zrobiony.
No, a ludzie myśleli, że jest na... I zrobiliśmy taką smutną wersję.
Czy dopiero,
Taką wczutą.
Takie solo, taką wczutą i ludzie myśleli, że myślimy, że ładnie wykonujemy ten utwór.
czy dopiero po fakcie było, a to mówmy, że ironicznie to było jednak.
<laughs> To było przykre. Nie, nie,
<laughs>
Nie, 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 to było, to było ironiczne od samego początku.
nie, naprawdę, nie, naprawdę. Myślałyśmy, że ludzie to złapią, bo Jagoda tam...
Tak, i że jakby to miało być śmieszne, to miało, to miało jakby rozśmieszyć ludzi, a wywołało wielką aferę. Znaczy wielką aferę. No nie, no ale no, dużo ich jest, no.
Tam jest dużo komentarzy.
Ja muszę to zobaczyć jeszcze raz.
I, ale to są wszystko y, takie młode fanki Blanki, więc wybaczamy.
Mm. A ja też jestem fanką Blanki.
To jest jeszcze, jeszcze... Ale mówię o młodych, my nie jesteśmy już takie młode.
Jest fan.
No tak.
Mówię tutaj młode, młode. No.
Czy solo solo usłyszymy na koncertach?
Niestety nie.
Nie.
Nie, już nauczyłyśmy się, że nie.
Nie wolno.
To nie jest repertuar, z którym możemy się mierzyć.
Nie ruszamy tak. Nie ruszamy tej piosenki już.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
<laughs> Dziękujemy.